Cześć. Może wiecie lub nie, ale lubię grać w E T S a dwójkę i bardzo mi w tym E T S-ie brakowało kierunkowskazów. Mm, włączanie ich na przyciskach to jest no, średnio jakaś tam fajna zabawa. No i postanowiłem, że zrobię sobie takie kierunkowskazy mm, do kierownicy, ale na samym początku nie wiedziałem jak. Z pomocą przyszli Chińczycy. Na AliExpress y, znalazłem taki właśnie układ, taką właśnie płytkę, która zachowuje się w Windowsie jak joystick. Do tego oczywiście jest niezbędne okablowanie, czyli tutaj mamy podłączenie mm, do komputera na U S B. No i wszystkie miejsca, w których będą przyciski, które się będą zachowywać tak, jak ja sobie tego zażyczę, bo po prostu tak sobie to zmapuję w E T S-ie. Do tego kupiłem przełącznik. To jest przełącznik trzypozycyjny, monostabilny. Ma dwie pozycje wracające, jest tak zwany on, off, on. Już pokażę, jak działa. O, naciskam i puszczam i on wraca. I to samo jest w drugim kierunku. Ciężko mi to będzie pokazać z jednej ręki. Obrócę go tylko i o, i on wraca. Może to nie będzie stricte taki kierunkowskaz, jaki znacie zwykłych, ze zwykłych samochodów, ale swego czasu Opel miał podobne kierunkowskazy, takie, że właśnie manetkę dawało się w dół, ona wracała do swojej pozycji, a kierunkowskaz dalej był włączony i tylko gdzieś tam na przekaźniku się wyłączał podczas odkręcenia kierownicy. I tak właśnie mam zamiar zrobić w E T S-ie. Do tego jest niezbędne okablowanie. Tych kabli dostałem dwanaście. One tutaj mają takie, takie wtyczki, które pasują. Już sobie na drugą rękę przełożę. I to wygląda tak, że te kabelki wtyka się tutaj. To jest dwanaście przycisków funkcyjnych, oznaczonych potem w menedżerze urządzeń jako przyciski jeden, dwa, trzy, tam do dwunastu. Natomiast te cztery to jest D-pad, czyli góra, dół, lewo, prawo. To są te cztery przyciski. Można jeszcze dołączyć do tego joystick arkadowy, tak zwaną Sanwę, ale on tam wychodził po osiemdziesiąt złotych, to więc postanowiłem, że sobie po prostu wykorzystam te cztery. No i tu są jeszcze, nie wiem, czy to będzie widać, takie przyciski, a... Oj, oj, oj. Auto, clear, turbo i mode. Z tych akurat korzystał nie będę. Jak to sobie wymyśliłem? Wymyśliłem to sobie tak, kurczę, ostrości coś nie umiem złapać. O, dobra.
Wymyśliłem sobie tak, że z takiej dykty zrobiłem sobie pudełko. Pudełko ma wymiary czternaście na osiem, o ile dobrze kojarzę. Boki są na trzy centymetry wysokie, tak żeby pomieściły dół przycisków i właśnie tą płytkę. Chociaż szczerze mówiąc nie wiem, czy to tak idealnie wyjdzie, ale tak sobie to wyliczyłem. Przyciski nabyłem tego typu. Ten się nie liczy, bo ten już miałem. Przyciski tego typu. One są też monostabilne, jednopozycyjne, właściwie dwu, bo jest on i off. I on działa, kiedy jest wciśnięty, to działa, a kiedy się puszcza, to nie działa. No wiadomo, wyprowadzenie na dwa piny. I tak też będą one podłączone właśnie do, do tych przewodzików. Kręcę z ręki i bardzo ciężko jest mi sobie to wszystko ustawić, ale będzie to tak. Jeden, no i wiadomo, drugi do tego, a potem końcówka kabla poleci do gniazda. O, w ten sposób. I tak sobie wymyśliłem, że nie będę zajmował tam szesnastu czy tam dwudziestu pozycji, yy, tylko zajmę sobie ich, zaraz Wam powiem ile tu jest, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć przycisków będzie. No i ten zajmie, ten przełącznik kierunkowskazów zaadaptowany na przełącznik kierunkowskazów, zajmie mi dwie pozycje. Czyli będzie łącznie dwanaście, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, tu jest osiem, nie, dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć, dziesięć, tak, dwanaście. I tak mam to zamiar podłączyć. Całość będzie wyglądała mniej więcej tak, że jak tutaj będę miał kierownicę, tu jest jeszcze szpachla niewyschnięta, dopiero będę to szlifował. O, będzie to tak. Tu sobie już zrobiłem takie przelotki na kable. Jedną za wysoko, ale to ją zaraz zaszpachluję. To będzie tutaj. Oczywiście wszystko mam zamiar zrobić rozbieralne, bo jak coś się tam podzieje, to, to będę chciał móc to otworzyć. To z góry będzie oczywiście zamknięcie, które jest jeszcze też do dopasowania. I całość będzie zamknięta tutaj w ten sposób. No, zobaczymy, jak to tam potem będzie pasować, ale w każdym razie mniej więcej coś takiego. Ja to na razie wyciągnę, bo no nie chcę to jeszcze siedzieć. I przełącznik będzie w tej ściance, mniej więcej tutaj, gdzie pokazuję palcem. Ja go w tej chwili położę tak, żeby było wiadomo może o co chodzi.
Albo, albo nie położę. No dobra, nie położę. Ale o co chodzi? Teraz tak. W tym miejscu będzie kierownica. I jak będę miał kierownicę w ręce, to będę miał możliwość tutaj przełączać. I skręt kierownicy w ten sposób i tutaj na kierunki. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Póki co zabieram się dalej do składania tej puszki. No i dalsza relacja za jakiś czas.